Dobra, to co, grupka i klepiemy?
No.
Ja tam ready. Zobaczymy, jak to poleci. Zainstalowałeś w końcu Titan Helpera i kliknąłeś to B, czy nie?
Również. Tak.
Dobra, tylko słuchajcie, to nie ma jak z Lulukawem. To nie ma tak, że on się leczy tak o i możemy sobie to przerwać jakkolwiek albo zaniżyć.
Masz D, Conerdy.
W tego trzeba wierzyć, trzeba go On ma zdechnąć po chwili. Lecimy z nim.
Dobra, ja ci dałem D, jak coś, Conerdy, biję.
Czy to będzie kurwa najkrótszy odcinek z serii Trzech Pajacy?
Trzech pajaców, kurwa.
O nie. O nie. To brzmi jak śmierć.
Ale cebeki.
Klątwa, please. Przeżyłeś na 2%, dobra, jesteśmy w stanie to zrobić 12%.
Tylko żeby się nie uleczył.
Układ. Ten się wyłoży, on ma 10%. 8%. Kurwa, mam 9.
Gdzie, kurwa.
Mój last hit.
Ja pierdolę, czaisz to?
6%, może go dojebiesz.
Bruh, look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
No nie! No nie! No kurwa nie. No nie mogę.
No trudno. Zbyt łatwo by było.
Ej, ale bez kitu, za pierwszą próbą tyle.
No spoko, spoko, ale posiadało nam trochę, muszę przyznać.
No trochę tak, chociaż on miał chyba z 4 leki, to tak wychodzi na to, że jeden lek mniej i by padł.
Ciekawe, czy podczas twojego nagrywania powiedziałem już coś głupiego.
Nie wiem.
Dobra, mam, no ale nie zdejmujcie go, bo to jest tyle tury jeszcze, że to
Nie wiem, aktualnie
Dobra.
sobie to odejdzie.
jestem w innym stanie świadomości, okej.
Wiesz co, zaraz sobie rzucę barierę, potem chwilę skupienia. Ten. Aha, no to dobra, to za ile ja dostałem?
O kurwa.
Za 130k.
Czy my jesteśmy w stanie co zrobić?
Powiem ci, to są takie kurwa liczby, że ja nawet do tylu liczyć nie potrafię. Tylko on tak napierdala. No to nieźle.
O.
Unlucky, no. O, dobra, początek nie jest najgorszy.
Dobra, zapomniałem, że mogę wyklikać. Ale nawet zapomniałem wyklikać tego, nie?
No, spoko. Na chillku.
Ja jeszcze zrobiłem łomki na szybkości przedtem. Ohoho, lecimy.
O, piękny początek.
Tutaj dam jedno niebieskie. Lecisz.
Dobra, wiesz co? Nie rzucam sobie bariery, tylko przerywamy. Czy siadło? <laughs> Jest, siadło!
Ale się uleczył.
Easy.
Ale dobra, taki lek to nie lek.
No, na początku to tam.
Niech mi się pałem takim mlekiem. A, to już się...
W razie W jeszcze będę miał woje na to. Więc jeżeli to nie siądzie, to możemy spróbować kolejną bitkę z wojem już. Też może to jakoś wyjść ciekawie. Dobra, to by się chyba przydało przerwać.
No, myślałem o tym, że Wojby był też spoko.
No to woja to ja już miałem przyszykowanego, zanim ty miałeś tanca.
Dokładnie. Jak ja robiłem maga, to on wtedy robił tego woja.
No.
Stimulate your senses.
A, mi pokazuje, że on już nie ma panca, jak zajebałem z jeziora.
Nie, u mnie ma jeszcze 1600.
Nie ma. Tak.
Ale chyba mu statystyki zmienili, nie wiem.
Albo mi się coś zbugowało, czekaj, F5 tam.
Nie, wszystko git.
Nie, ma normalnie jeszcze panca.
No, Apsa jeszcze ma. No, tylko że my już mu tego nie zaniżamy.
Ej, faktycznie.
Okay, hold my beer. Stimulate your senses. Stimulate your senses.
Nie wiem, co jest nie tak z tym pancerzem, ale okej, będzie później pisane na temacie eksperymentu.
O,
Kurwa!
Kurwa.
po walce. 120 tysięcy na mordę, no to
Próbujemy coś jeszcze? Może się uda.
próbujcie, no. Ma 35%, może ustoicie.
Nie wiem, kurwa, rzucę te.
Pocałunek śmierci. No jeżeli siądzie klątwa, to jeszcze jest szansa.
Ja pierdolę.
24%.
No musielibyście klątwy co turkę dostać, żeby
Kurwa. Klątwa, please.
to zrobić.
Chyba dotyk. Może ja dotyk, co?
O. Klątwa jakaś coś?
No tam.
Klątwa. Nie. Ależ.
Dobra, Bicek 1v1 przyzywasz demonów. No ale też nie było źle.
Nie, jest pojebane, że bo on ma 1600 panca, nie do zbicia.
Ale pytanie, czy to coś się zbugowało, w sensie źle pokazuje, czy on serio ma tyle?
Ale ja mam wrażenie, że on serio ma tyle, bo jakiś tankowaty jest.
No, serio miał tyle. W sensie, czekaj, no jak sobie... Ta, jak odliczysz pancerz od naszych ciosów, to... Ta bitka by siadła, gdyby nie ten pancerz, takie mam wrażenie.
Does it rain in California? Only dream I've ever known. Will they love you when you're famous? Where you'll never be alone. Hope someday I'll find Nirvana. I'll be looking down below. I'll be dead at 27.
Si. No z wojem ciężej. No ale dobra, to...
No, to prawda. No, Tański OP. Ale powiem wam, że z Lulkiem jakoś widziałem szansę, ale Przyzio to potrafi przykurwić i jest dosyć taki tankowaty, nie?
Be a superstar, be that girl you used to know. Playing on the radio. La di dee, oh la di da. Loving me is suicide. I'm a dreamer, I'm on fire. La di dee, run for your life.
Gonna be a rockstar, yeah. Told her I don't wanna war, yeah. I don't see me going far, yeah. That's what happens when I fall apart. All of me wants all of you, but I'm far away and I can't choose. Got a lot of lessons that I need to learn. Got a lot of lessons. My depression and misconceptions and all the mistakes that lead to lessons. My depression, it makes me question. My depression, it makes me question. Be a superstar, be that girl you used to know. Playing on the radio. Be a superstar, I'm a dreamer, I'm on fire. Run for your life.
La di dee, oh la di da. Loving me is suicide. I'm a dreamer, I'm on fire. La di dee, run for your life.
La di dee, oh la di da, loving me is suicide. I'm a dreamer, I'm on fire. La di dee, run for your life. In California, where the angels cry for me. Want the drugs that taste like candy and the diamonds in my teeth. Hope someday I'll find Nirvana. I'll be looking down below. I'll be dead at 27, only 9 more years to go. I got a boy in my head, fake love, fake friends. I was broken when you left, now you hear me everywhere you go. La di dee, oh la di da, gonna be a superstar, be the girl you used to know, playing on the radio. La di dee, oh la di da, loving me is suicide. I'm a dreamer, I'm on fire. La di dee, run for your life.
Robi się close. Robi się ciasno.
Przeżyj to. Przerwij to, proszę.
Nie, nie, nie ma szans, żebym to przeżył.
Kurwa. 17%.
To jakiego będzie bić we mnie? Kurwa.
Ja pierdolę.
Nic nam nie przesiadało.
Jest.
Przecież nam jedna klątwa na całą walkę siadła.
Kurwa, klątwy. Nie. 12%.
Nie.
Ale to było najlepsze. Musimy...
Z dzisiejszych prób tak.
No to jest bitka...
Z dzisiejszych prób tak.
To jest bitka, która na pancu zero by spadła.
No tak. Tak, tak. I ta poprzednia, ta pierwsza, to też by tak było.
Nie w tamtej pierwszej, co biliśmy, zbiliśmy pancerz mu.
Hmm.
That guy's just alpha as fuck all around the board.